Witam na kanale pattilifestyle. W dzisiejszym odcinku zebrałam dla Was blisko pięćdziesiąt propozycji okryć wierzchnich w cenach wyprzedażowych. Znajdziecie tu kurtki, płaszcze, wdzianka oraz wiosenne trencze. Dodatkowo omawiam fasony oraz z czym i do czego je nosić. Przy każdej propozycji podaję najniższą cenę. Jeżeli planowałaś zakupy, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Miłego oglądania.
Ale świetny fason. Tu jest w składzie wełna. Zobaczcie, taki luźny, nisko wszywany rękaw, lekko oversize'owy, malutkie klapki, fajna długość do spodni i z jakimiś fajnymi botkami wysokimi, eleganckimi spodniami, z jeansami, czy nawet z kamelowym dresem też świetnie będzie ten płaszcz wyglądał. No fajny modowy płaszcz, ale to już dla tych dziewczyn, które lubią te ogromne formy, takie przeskalowane wielkości, że tak powiem, no bo taki płaszcz, no to wiadomo, że on troszeczkę nam doda tu i ówdzie, ale jeżeli komuś to nie przeszkadza, to bardzo fajny prochowiec. No i świetna długość, która ukryje nam wszystkie, wszystkie inne długości, które mamy pod spodem. Teraz mam na sobie bardziej klasyczny płaszcz, czyli normalnie wszyty rękaw, już jest mocniej dopasowany. I mimo tego, że wzięłam M-kę, ale są dosyć ciasne, bo już zapinając tutaj w pasie widzę, że zobaczcie, guziki się brzydko rozchodzą, także tutaj nie powinno tak to wyglądać, ten guzik powinien być tutaj, czyli o rozmiar większy i długość taką typowo do spodni, do jeansów. Z tyłu rozporek, tutaj ładne pateczki takie z ciemnymi elementami, guziczki. Taki klasyk dla tych dziewczyn, które nie lubią szaleństwa, nie lubią oversize'owych wzorów, fasonów. A tutaj znalazłam taki oliwkowy, khaki w zasadzie, wybijane serduszka. Fajna, sportowa kurtka do biegania na co dzień, leciutka, mięciutka. Super rzecz na sportowo, na jakąś fajną y, dzianinową sukienkę, do szerokiej spódnicy, bo jest fajna długość, z trampkami, adidaskami, y, później z jakimiś botkami. Także jak ktoś w takiej przejściowej kurtki sportowej potrzebuje, to to jest bardzo fajny wybór. Mocno oversize'owy na dwa guziczki z klapkami. Super. Rękawy do odwinięcia, jeśli ktoś lubi. Wygodny rękaw, bo jest nisko wszywany, nic nie ciągnie. Super. Szeroki rękaw. To oczywiście propozycja dla dziewczyn, które lubią duże, obszerne rzeczy. Fajnie tutaj, zobaczcie, wykończona. Ona jest w formie takiej bombki.
I bardzo taki neutralny kolor. Kamizelka już jest typowo sportowa, bo zwróćcie uwagę, długość taka w kolano, czyli będzie fajnie wyglądała z spodniami, na przykład jakimiś wełnianymi, czy szerokimi, czy zwężonymi do dołu, na pewno z dżinsami. Świetnie będzie wyglądała z dresami. Ma kaptur, więc już troszeczkę charakter taki bardziej sportowy. Wysoki podkrój tutaj w, w rękawie, duży, także zmieści się porządna bluza, porządny sweter i na wszelkiego rodzaju wyjazdy, wyjścia, weekendowe wycieczki to jest taki, powiedziałabym, must have w naszej szafie. Klasyczny płaszcz wełniany, sto procent wełny, ale o szalonym kolorze. To też jest fajny pomysł na to, żeby coś nowego wprowadzić do swojej szafy. Zwróćcie uwagę, on jest dwurzędowo zapinany, ma szyty reglanowy rękaw, czyli ten taki miękko opadający, dwa rzędy guzików i jeszcze dodatkowo pasek. Swoboda tutaj pod rękawami, w biuście. Tu nic nigdzie nie może Was ciągnąć, nie mogą się rozchodzić guziki. Teraz mam na sobie taki fajny, lekki, sportowy płaszczyk, w zasadzie taką kurteczkę w kolanko. Ona jest bez podszewki, więc na taki okres przejściowy to jest sto procent wełny, więc tkanina idealna, leciutka, a jednocześnie grzejąca. Pasek, duże kieszenie, czyli typowo sportowy do spodni, do jeansów. Taki przejściowy płaszczyk. I przepiękna tkanina z lekkim połyskiem, kaptur, fajna sportowa płaszcz, kurtko-płaszczyk. O. Wdzianko z jodełki, tutaj jest dwadzieścia procent wełny, dwurzędowo zapinane. Taki model właśnie do spodni, do długich sukienek, spódnic. Fajnie będzie wyglądać dzianinowa sukienka długa, na przykład tuba wąska albo rozszerzana. Tu jeszcze taka pateczka z tyłu, bardzo fajna sportowa, przejściowa kurtka. No i kolor beż taki ciepły z czekoladowym brązem. Teraz mam taki klasyczną, dłuższą kurtkę z takim normalnie wszytym rękawem. Też wiodełkę, tylko czarno-szarą. Lekko taliowany płaszczyk w kolano. Bardzo dobra długość dla dziewczyn, które noszą dżinsy, w ogóle ogólnie spodnie. Bo tutaj długa, ewentualnie krótkie spódnice czy sukienki, bo wtedy się Wam schowa sukieneczka i nie będzie wystawała, więc długie, szerokie z tą długością już nie. Znalazłam fajną kurtkę taką sportową, cieplutka, puchowa. Zobaczcie, ma takie przedłużane dzianinowe rękawy. Można sobie odwinąć. Świetnie będzie wyglądała z dżinsami, jeszcze przedłużony tył.
Taka typowo do spodni. Wysoki kołnierz, kaptur, ale taka typowo do spodni. No, wiecie co, może nawet jakaś dzianinowa spódnica, sukienka. Troszkę niżej wszyty rękaw, czyli bardzo wygodna, nie krępuje w ogóle ruchów. Bardzo fajna, praktyczna kurtka. Tutaj znalazłam coś w jaśniejszym kolorze, ale zwróćcie uwagę na pewną różnicę. Tutaj już są grubsze przepikowania i ten płaszczyk jest taki bardziej sportowy do butów takich typu nawet śniegowce czy ciężkie trapery, a tamten był taki do eleganckich kozaków, właśnie do sukienek, do spódnic. Fantastyczny kożuszek, taki teddy berry, do już typowo zimowy, dwurzędowo zapinany, do jeansów, do spodni, do dresów. Bardzo modne są właśnie te wszystkie misie, kożuszki, duże futerka. Leciutki, cieplutki, fajna długość, taka w kolanko, idealny właśnie do spodni, do jakiejś dzianinowej, krótszej sukienki. Model przejściowego płaszcza, bo to jest y, sama tkanina, to jest pięćdziesiąt procent wełny, wiskoza i sztuczne dodatki. Zobaczcie, nisko wszyty rękaw, więc duży luz tutaj w ramionach. On jest tak na surowo wykończony, więc można spokojnie odwinąć rękawy. Miękko się bardzo układa. Zwracajcie uwagę, wybierając płaszcze, żeby tkaniny były miękkie, żeby one Wam nie sterczały, żeby było przewaga wełny, wiskozy, alpaki, tych szlachetnych włókien, bo wtedy płaszcz nie dość, że będzie cieplejszy, to będzie Wam się po prostu lepiej układał, lepiej nosił, dłużej służył. Tu znalazłam coś bardzo ciekawego i chciałam zmierzyć, zobaczyć, co to jest, bo wiecie co? Już widzę, że ma taki ogromny szal, który pokazywany jest na wybiegach tegorocznych pokazów mody. Właśnie te wszystkie wielkie szale, taki swetro, swetro-futro płaszcz i odpinany kołnierz, w zasadzie, w zasadzie szal, którym owijamy się. Tu jest zameczek, więc odpinamy ten szal i mamy klasyczny taki płaszczyk. A ta kurtka to już jest taki powrót do lat dziewięćdziesiątych, a nawet osiemdziesiątych. Nie wiem, czy pamiętacie, ale właśnie tego typu kurtki kiedyś można było kupić na bazarach. Oczywiście nie taki, ale bardzo podobny fason. Takie były jeszcze mocniej kimonowe rękawy i tutaj ściągane takie w pasie. To jest coś w tym stylu, ale już oczywiście unowocześnione. Kto się pisze na powrót tych lat? Futra a la ptak z ulicy Sezamkowej. Jeszcze w moim ulubionym kolorze, lekkim różu. Szalone futro dla szalonej dziewczyny. Ale wiecie, stonować to jeansami, fajnymi butami, takimi oryginalnymi.
I stylizacja też jak najbardziej dla takich odważnych dziewczyn. No ja bym to nosiła z dżinsami, z ciężkimi butami, ale na przykład jakby wypadła jakaś y, okazja i wyjście na przykład do opery czy do jakiegoś, na jakiś koncert, to można założyć takie wdzianko na sukienkę wieczorową, jak z piórek marabuta albo jakiegoś innego zwierzaka. Klasyk w pięknym takim mm, piaskowym kolorze, z dużym rozporkiem, zapinany na dwa rzędy guzików, do tego pasek, super długość, czyli nie będę się powtarzać, mieszczą nam się już wszystkie sukienki, spódnice i każdy rodzaj spodni, klapeczki. Mierzę tą jasną kurteczkę, którą Wam pokazywałam przy okazji tego sportowego zestawu. I chciałam zobaczyć, jak wygląda do szerokiej spódnicy. I powiem Wam, że bardzo ciekawie. Leciutka, to jest naturalny puch, wysoko zapinany komin, kołnierz, bardzo zgrabna, do tego typu spódnicy czy sukienki jak najbardziej, ale do szerokich spodni, do wąskich, do cygaretek, do dżinsów, do dzianinowej sukienki. Kurteczka piórko, czyli taka, którą nie czujecie na sobie, a grzeje z racji tego, że to jest puch. Jestem w Zarze i wzięłam do mierzenia cztery ciekawe płaszcze. Takie płaszczo-kurtki. Ten szczególnie jest fajny, bo jest dwustronny. I tak jak na tej stronie czarnej jest pikowany, czyli taki klasyczny, prosty płaszcz, dłuższa, ze sznurkiem w talii. Zaraz ją zapnę. Jest bardzo lekka i świetnie się sprawdzi w takim codziennym użytkowaniu. Dobra długość, która będzie super do spodni, do wszystkich sportowych rzeczy. Zobaczcie, w pasie można ją związać. A tutaj czarny, tak patrzę, czy jest czarny, ale chyba tak. Lekki płaszcz. Zobaczcie, jaki on jest z tyłu, z taką kontrafałdą. I jego fason tak ma właśnie wyglądać. Ma być mocno rozszerzany, taki luźny, oversize'owy. Nawet te rękawy są takie szersze niż w standardowych kurtkach. I jeszcze tutaj ma taki fajny myk. Zobaczcie. Te rękawy podwijamy na trzy czwarte i wtedy mamy odwinięcie w tym samym kolorze co podszewka. Duże kieszenie, zapinane, nakryte zapięcia. Kolejna, którą mierzę, to już taki oversize'owy fason, nieco krótsza, też taka mocno mięsista, ale lekka. Zwróćcie uwagę, że większość tych kurtek ma taki właśnie leciutko wydłużony ten tył, to bardzo ciekawie wygląda, nie jest taka krótka, że wychodzi nam, nie wiem, czy jakiś sweter, czy pasek od spodni. Akurat ta długość jest taka w połowę biodra. Również wysoki komin.
Kapturek, sportowa, również oversize'owy fason, ale jest dosyć obszerna. Jeśli ktoś lubi ten kolor, to bardzo dobra propozycja na taką sportową, codzienną kurtkę, czy do jeansów, czy do sportowych. Ona będzie świetnie wyglądała z dresami, na przykład jakieś w kolorze kremowym, w szarości. Kremowa kurteczka z takiej, mm, ma taką kreszowaną fakturę, nie jest bardzo śliska, tylko takie jak kiedyś były dawnej dre-, dawniej dresy z kreszu, nie wiem, czy pamiętacie takie czasy. I to już jest o nieco takim bardziej y, żakietowym, bym powiedziała, również z takich tych luźniejszych fasonów. Mam na sobie rozmiar S, także odpowiedni. Tutaj tak wykończona na półokrągło, więc można będzie ją założyć nawet do takich bardziej eleganckich, jakichś wełnianych spodni w kratę, do botków. Już będzie się nadawała do y, troszeczkę innych stylizacji niż takie typowo sportowe. Tym razem mierzę w mohito. Rzuciła mi się od razu na wejściu taka jasna kurtka z mocno podkreśloną talią, którą sobie dopasowujemy ściskając sznurkiem. Mocno podkreślamy talię i wtedy robi nam się tutaj taka ciekawa falbanka. Ale słuchajcie, ta kurtka jest magiczna. Spójrzcie, odpina się rękaw i tworzy się z niej kamizelka. I zobaczcie, mamy dwa w jednym, czyli obszerną, oversize'ową kamizelkę z szerokim wejściem, którą założycie do bluzy dresowej, do obszernego swetra, do leginsów, do dresów. Kurtka sportowa z przedłużonym tyłem, dwukolorowa, bo tutaj jest wyszyta, spójrzcie, srebrną tkaniną i cały kaptur również jest srebrny. I tutaj już jest taka lakierowana y, tkanina, lakierowany materiał. Kaptur jest ściągany, także możemy sobie tutaj zrobić taki komin, nie będzie nam padał deszcz. Świetna kurtka w budżetowej cenie, taka sportowa do biegania, właśnie do adidasów, śniegowców, sneakersów, czy nawet botków. W tym fasonie kurtki urzekła mnie jej lekkość, no i kolor. To jest granat z takim lekkim połyskiem. Rzadko kiedy bywają granatowe kurtki, zazwyczaj czarne, beżowe, jakieś jasne, a tutaj dla miłośniczek granatów z, kurtka z bardzo takim ładnie wyprofilowanym, zobaczcie tutaj kominem, kołnierzem. Tu jest oczywiście kaptur, wysoko zapinana, więc jakaś malutka apaszka tylko pod spód czy szalik.
I to już jest taka sportowa, ale jednocześnie elegancka kurtka. A tu przykład kurtki takiej typowo sportowej, bo pamiętajcie, że wszelkiego rodzaju kurtki, które są wiązane w pasie, one nadają nam takiego, to wiązanie nadaje nam takiego sportowego charakteru. Tutaj jeszcze dodatkowo jest piękny kolor, taki fioletowo-buraczkowy i z delikatnym połyskiem, wykończony jest złotymi zamkami, więc możemy do tego założyć jakąś złotą, beżową, kremową czapę. Fajnie będzie to wyglądać. Długość świetna, bo przykrywająca biodra, bardzo zgrabna, lekka i ciekawa kurtka. Jako pierwszą prezentuję Wam kurtkę w drobną krateczkę. Zobaczcie, jakie jest ciekawe połączenie kolorów. Jest beż, jest rudość, jest troszeczkę różu i już mamy informację, jaką czapkę możemy sobie dobrać do takiej kurtki. Ja bym oczywiście wybrała różową, ale Wy możecie kamelową, beżową. Świetna długość. Zobaczcie, jest delikatnie wydłużona tutaj z tyłu, więc przykrywa nam biodra. Boki możecie sobie tutaj poprzyciągać i jeszcze bardziej ją dopasować. Wysoki komin, który na przykład pozwoli nam zakładać tylko jakąś cienką apaszkę, czy na przykład golf. Niekoniecznie jest nam potrzebny wtedy szalik. I kaptur, który również się zapina i tworzy nam to bardzo taką ciepłą, otulającą tutaj przestrzeń. Teraz mierzę kurtkę o takim bardziej klasycznym kroju, czyli długość taka do połowy biodra. Ona też jest delikatnie tutaj przedłużona. Ma rękawy, bardzo dobry zabieg, gdzie można troszeczkę je zwęzić. I zobaczcie, tutaj wtedy te rękawy nam tak bardzo nie opadają. Ale fason no, już taki do dresów, szerokich spodni, do jeansów, bardzo sportowy, więc i śniegowce, i jakaś wielka czapa, duży kaptur, no taki klasyk. Też wypełnienie puch plus pierze, więc bardzo lekka, ale już jest dłuższa, więc chowamy biodra. Kolor ma taki czarny, z delikatną taką złotą krateczką, więc wszelkiego rodzaju beżowe, kamelowe, jasno-kremowe rzeczy będą nam tutaj kolorystycznie pasowały. Ona ma dodatkowo jeszcze obszycie przy kapturze, które można odpiąć i już zapinam. Swobodny fason z rozcięć z takimi, zobaczcie, zamkami tutaj po bokach. Zawsze takie zamki pozwalają nam swobodnie wsiadać na przykład do samochodu czy chodzić. Wybierając kurtkę taką pikowaną, puchową, zwracajcie też uwagę na rodzaj pikowania. Tutaj jest na przykład bardzo fajny zabieg zastosowany z tyłu, który pikowanie jest pod skosem i wyciąga, wyszczupla sylwetkę. A tutaj mam kurtkę dwa w jednym.
Pikowana kurteczka pod spodem, a na wierzch narzutka w formie takiego krótkiego prochowczyka. Możemy to nosić razem, więc mamy jedną kurtkę taką cienką, a drugą pikowaną i to w takim kolorze srebrnym, lekko wpadającym w fiolet. Płaszcz. Też puch połączony z pierzem, naturalne wykończenie, które również się odpina. I zobaczymy ten model. Też jest taki pikowany w jodełkę. Już jest fason taki bardziej dopasowany. Spodnie od dresu czy ciepłe leginsy, tego typu buty. Tym razem znalazłam taką kurtkę, <laughs> oczywiście w moim ulubionym kolorze. To już jest taka typowo sportowa kurtka, bliżej ciała, dobrze dopasowana, z paskiem. Mi osobiście przypomina taką kurtkę narciarską, więc typowo sportową, z kapturem, kieszonkami. Tutaj ma jeszcze dodatkowo dzianinowe takie ocieplenia. To już jest taka budżetowa cena, bo ona kosztuje coś około trzystu złotych, ale gdzieś w góry na wycieczkę, na jakieś takie sportowe wypady jak najbardziej taka kurtka jest potrzebna i myślę, że przydatna. Ta z tymi dzianinowy, dzianinowymi rękawami jest bardzo ciekawa. Kaptur odpinany, wypełnienie puchowe, więc lekka, to co powtarzałam. Kaptur, przeszycia z tyłu, zwróćcie uwagę, też leciutko takie są obniżone, więc też wyszczuplają mimo wszystko sylwetkę. Ten model płaszcza też jest takim sportowym modelem, o jaki lekki, dwurzędowo zapinany, ale już nie jest tak dopasowany, jak był ten jasny, więc możemy go bez paska swobodnie nosić do sportowych rzeczy. A ten płaszczyk, powiem Wam szczerze, że zaskoczył mnie, jak go ubrałam. Fajna tkanina, taka lekko nabłyszczana, ale nie jest mocno błyszcząca. Proste przepikowanie i fason, leciutki oversize. Również jest taki wysoki kołnierz do zapinania, ale y, powiem Wam, że na sztuczne wypełnienie jest bardzo lekka. Naprawdę świetna kurtka, a cena chyba nie przekracza dwustu pięćdziesięciu złotych. Tutaj założycie wszelkie dodatki, wszelkie kolory, tak samo jak do czerni. Ona nie jest biała, jest taka lekko śmietankowa. Kolejny model kurtki, zwróćcie uwagę, ona jest krótsza, ale już jest taka bardziej napuszona i jeszcze dodatkowo wszelkiego rodzaju nabłyszczane tkaniny, mocno błyszczące, jakieś złota, srebra, zawsze będą troszkę optycznie powiększały nam sylwetkę, także jeżeli nie chcecie, to pamiętajcie o tym, żeby kurtka była jak najbardziej matowa, ale jednak z tkanin takich ym, śliskich, dlatego że wtedy będziecie y, miały kurtkę odporną i na śnieg, i na y, deszcz, nie będzie Wam przemakała. Tutaj talię musimy sobie już zrobić właśnie paseczkiem, taki oliwkowo-złoty kolor.
Wysoki komin, nie ma kaptura i też bardzo dobrze sprawdzi się do wszelkiego rodzaju sportowych rzeczy, ale spójrzcie, do klasycznych spodni, botków też jak najbardziej się nadaje. Płaszcz w ciekawym kolorze, to jest taki beż troszeczkę wpadający w szarość, w fiolet, maksymalnie długi, czyli każdy kozak, każdy praktycznie botek czy śniegowiec prawie będzie nam dotykał tutaj do końca płaszcza. Cieplutki, z, nie z kapturem i z dosyć takim y, ciekawym kołnierzem. I to jest płaszcz, który również możecie założyć na sportowo, ale będzie się nadawał bardzo dobrze do y, zimowych y, stylizacji z sukienką, z klasycznymi spodniami, z wełnianymi spodniami, z dresami, bardzo uniwersalny, więc jeżeli potrzebujecie czegoś długiego, ciepłego, chodzicie na przykład na piechotę, to taki fason płaszcza z paskiem, jak szyty praktycznie jak klasyczny płaszcz wełniany, na pewno Wam się sprawdzi w wielu stylizacjach.
W Zarze ogromny wybór wszelkiego rodzaju kożuszków. Jasne, ciemne, brązowe, robione na skórę, na baranka. Oczywiście wszystko jest ekologiczne, sztuczne. Powiem szczerze, że trudno mi było wybrać coś, co przypomina skórę i nie jest takie tandetnie plastikowe. Ten najbardziej, jeśli chodzi o fason, przypadł mi do gustu i z daleka wygląda jak prawdziwy kożuch.
I do takiej bluzki, i do szerokich spodni zakładacie taki kożuszek, otulacie się jakimś dużym szalem i macie taki troszkę boho styl na co dzień.
I to kolejne szalone wdzianko kurteczka, zapinane wysoko ze stójką. Na tkaninie naszywane cekiny. Jak ktoś lubi błysk, też fajna rzecz, którą można mieć w szafie i powiem Wam, że ten fason przetrwa Wam wiele sezonów. On nie zawsze będzie do wykorzystania, ale jakaś impreza, tak jak mówię, czy jakieś wyjście wieczorowe, trzeba coś założyć na sukienkę, czy nawet na jakąś elegancką satynową bluzkę, czy do spodni, to może Wam to zastąpić klasyczny żakiet, czy zwykły płaszcz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me.